Obliczanie gotowego netto. Aby obliczyć netto dla kierowcy, musimy wejść w ewidencję, w obsługę grupową, uruchomić moduł płacowy i po wybraniu kierowcy mamy możliwość wpisania oczekiwanego netto. W tym momencie oczekiwane netto jest wpisane w umowie, dlatego podpowiada się automatycznie, jednak możemy to zmienić. Możemy wpisać kwotę dowolną, niech to będzie dziesięć tysięcy. Akcję przelicz. Akceptujemy nagrodę. Jeszcze raz przelicz. Zapisujemy. I gotowe. W tym momencie kierowca zarobił dziesięć tysięcy złotych netto. Jest pełna informacja o brutto, są wirtualne diety, które już wcześniej zostały zrobione, podział nagrody, są koszty. W drugim raporcie widać ewentualne wartości diet, brutto do Z U S, ulga i to tyle.